Dlaczego nie warto uczyć się języka polskiego od Polaków? Jestem Marta, nauczycielka języka polskiego jako obcego i doświadczona egzaminator. I trzy najczęstsze błędy, jakie popełniają Polacy, a później obcokrajowcy to słyszą i myślą, że to jest norma. No dobra, no to powiem Wam, jakie błędy najbardziej mnie denerwują. Najgorszy błąd zostawię na sam koniec, więc warto zostać. Szukać coś zamiast szukać czegoś. Widziałam tysiące ogłoszeń w internecie, że ktoś szuka mieszkania. Chodzi tu o biernik i dopełniacz. Polacy z jakiegoś powodu przestali lubić dopełniacz i przestali go używać prawidłowo. Błąd numer dwa. Wziąć zamiast wziąć. Powołam się na źródło. To stary czasownik pochodzący bezpośrednio od jeszcze starszego czasownika jąć. Czasownik jąć to ojciec bardzo licznej rodziny wyrazowej, takich wyrazów jak ująć, objąć, wziąć, podjąć, odjąć, zdjąć, wy... No nie powiemy zdjąć, objąć. A Polacy lubią mówić wziąć. No i na koniec błąd numer trzy i on denerwuje mnie najbardziej. Jeszcze gdy byłam w szkole i mówili tak e, uczniowie, no to jakoś to znosiłam, ale teraz, gdy słyszę to non-stop w internecie, gdy mówią to osoby dorosłe, twórcy w internecie, no to chodzi o celownik i o narzędnik. Pomagać innym kobietom, tak mówią ludzie, zamiast pomagać kobietom. Powiedzieć coś dziewczynom, zamiast powiedzieć coś dziewczynom. No tutaj jest mylona liczba pojedyncza z liczbą mnogą, celownik z narzędnikiem. I ostatnio też zobaczyłam na egzaminie, że ktoś tak pisał i już pomyślałam sobie, kurczę, dużo przybywa z Polakami. Jakie błędy Ciebie denerwują? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj mnie, jeśli uczysz się języka polskiego jako obcego.